Śpiewali w rytm bajecznych melodii. Scena Powiatowego Centrum Kultury w Strzelcach Opolskich po raz piąty gościła na festiwalu młodych artystów. Wystąpiło w tym roku ponad 260 wykonawców.
Bajki są pretekstem do tego, żeby dzieci oswoić ze sceną i z mikrofonem, szczególnie te dzieci przedszkolne, żeby pokazać im, że dają radę. Ale też nie ukrywam, że w kategoriach starszych, klas 1, 3 i 4, 8, trafiają się prawdziwe diamenty. I to są dzieci uzdolnione wokalnie. I te dzieci chcemy pokazywać, chcemy promować ich talenty i kto wie, być może jakaś gwiazda rozpocznie u nas swoją karierę.
Bajkowe piosenki niosą pozytywne przesłanie. Nie tylko wpadają w ucho, ale także dodają dzieciom wiary w siebie.
Mogą na przykład przekazać, że jeżeli coś się dzieje, to masz się nie bać. Na przykład ja się teraz stresuję, ale jakby dzięki tej piosence to nie mam aż takiego tego lęku.
Nie poddam się, mnie nie złamie nic. Każda z trudnych chwil tylko doda sił. Marzenia są w nas, nie trzeba nic, tylko chcieć. Kto się nie boi, ten już górą jest.
Bardzo dużo czegoś można znaleźć z siebie w tych piosenkach. Mają takie coś w sobie po prostu.
Powiatowy Festiwal Piosenki Dziecięcej to występy w trzech kategoriach wiekowych. Dzieci z przedszkoli klas 1-3 oraz 4-6.
Bardzo nam się podobało, że promowane są też polskie piosenki, nie tylko amerykańskie czy jakieś inne, bo nasza kultura też jest bardzo bogata i są to piękne melodie.
Dzieci mają wielką frajdę, czerpią dużo radości i przyjemności z śpiewania. Bawią się wykonywanymi piosenkami. To jest na etapie przedszkolnym najważniejsze.
Śpiewam sobie tak dużo na przykład w pokoju albo też chodzę na zajęcia śpiewu.
Występ na scenie przed publicznością i jurorami może być dobrym sposobem na radzenie sobie z tremą.
Jestem przeszczęśliwa, jestem bardzo dumna z dzieci, stanęły na wysokości zadania. Po takim długim czasie pierwszy raz przyjechaliśmy i od razu pierwsze miejsce, wow. Wierzyłam w nich, udało się. Dziękuję z tego miejsca rodzicom, na których zawsze mogę liczyć.
Wszystkim występującym i nagrodzonym gratulujemy udziału i życzymy sukcesów, by dalej mogły chwalić się swoimi talentami.
Czy to tylko sen, czy na jawie się? Może tu rzeczywistość ma inny kształt. Wtedy się niesie, wtedy czuję, że dziś bohaterką mogę być ja.